Firma Creative specjalizuje się w produkcji sprzętu do przetwarzania dźwięku, w tym także kart dźwiękowych do komputerów. W tym konkretnym przypadku do testów otrzymaliśmy Sound Blastera G8, a przed przystąpieniem do jego testowania nagraliśmy unboxing. Jak widać, Sound Blaster G8 dociera do nas w niewielkim, estetycznie wykonanym opakowaniu. Z przodu mamy wizerunek karty dźwiękowej, jest to karta dźwiękowa zewnętrzna. Oferuje ona dwa porty USB, co pozwala nam na podwójne dostarczanie sygnału i co ciekawe, ten sygnał jest jak gdyby przetwarzany jednocześnie, czyli nie jesteśmy zmuszeni do tego, aby przełączać się pomiędzy jednym a drugim sygnałem, tylko możemy dwa sygnały otrzymywać i przetwarzać jednocześnie. Z tyłu opakowania znajduje się kolejne zdjęcie karty dźwiękowej, no i w zasadzie te same informacje, które były z przodu. Aha, tutaj jest jeszcze zawarta informacja o tym, że karta dźwiękowa kompatybilna jest z konsolą PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch, komputerami PC, Mac oraz urządzeniami mobilnymi. Nie ma niestety obsługi Xboxa. Ale znowu z drugiej strony nie powinno to być problemem ze względu na to, że mamy port HDMI. Jeśli chodzi o zawartość opakowania, to mamy oczywiście kartę dźwiękową, ładnie zabezpieczoną na czas transportu, a także instrukcję obsługi oraz dwa kable USB-A na USB-C, nie, dwa kable USB-C na USB-C. Dość długie, jak widać. No i w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o kartę dźwiękową Sound Blaster G8, to prezentuje się ona tak. Całkiem estetycznie wykonana. W górnej części mamy logo Sound Blaster, gałkę, pokrętło, którym zmieniamy jak gdyby balans dźwięku pomiędzy grą a głosem. Czyli głosem to chodzi o to, że po prostu tutaj możemy sobie wpiąć słuchawki, o tu słuchawki, a tutaj mikrofon. Oczywiście wejście słuchawkowe jest wejściem combo, czyli obsługuje zarówno mikrofon, jak i słuchawki, czyli cały kompletny, kompletny zestaw. No i potem przełączamy się tutaj pomiędzy grą oraz komunikacją głosową. Tu mamy dużą gałkę, którą zmieniamy głośność. Przy czym głośność jest regulowana nie na wszystkich portach, z tego co kojarzę, dlatego że mamy na pewno regulację przy wyjściu liniowym i prawdopodobnie przy wyjściu słuchawkowym. Natomiast jeśli chodzi o wyjścia cyfrowe, czyli wyjście ARC, HDMI ARC, niestety nie ma eARC oraz wyjście optyczne, które jest tutaj w tym przypadku, no to niestety nie jesteśmy w stanie nic regulować. Regulacja odbywa się w urządzeniu zewnętrznym. Oprócz dwóch gałek od góry mamy przycisk do włączania i wyłączania efektów specjalnych, przycisk do włączania trybów różnych pracy. Możliwe, że tutaj na przykład włączamy tryb skauta i wyłączamy tryb skauta. No i możliwość przełączania się pomiędzy prawdopodobnie wejściami. Możliwe, że chodzi o wejście na przykład z tyłu, głośnikowe oraz słuchawkowe. Jeśli chodzi o tył karty, znajduje się tu wejście HDMI. Jak wspomniałem, tylko ARC, niestety nie eARC. Dwa wejścia USB, USB-C. Pierwsze służy do tego, aby zasilić urządzenie i przesłać do niego sygnał. Drugie tylko i wyłącznie do przesyłania sygnału. Oprócz tego mamy wyjście optyczne, wejście optyczne, wyjście liniowe, wejście liniowe, możliwość przełączania się pomiędzy dwoma poziomami wzmocnienia sygnału słuchawkowego oraz przełączania się pomiędzy dwoma rodzajami wejść cyfrowych, czyli albo HDMI, albo optyczne. I tyle. Sama karta prezentuje się bardzo estetycznie, a więcej informacji na jej temat oraz oferowanego przez niej dźwięku znajdziecie w teście dostępnym na łamach portalu MiastoGier.pl.